Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym D B D. Troszkę mnie nie było i sam materiał pojawia się relatywnie późno, ale lepiej chyba późno niż wcale. Bo dzisiaj porozmawiamy sobie, jaki dwa tysiące dwudziesty piąty rok był dla samego Behavior oraz dla D B D, czyli podsumowanie w zasadzie zeszłego roku w D B D. Tak jak w zasadzie ten materiał robiłem ponad rok temu, jak wyglądał rok dwudziesty czwarty, no to analogicznie robimy rok dwudziesty piąty. Chociaż tutaj będzie troszkę mniej aspektów poza samym D B D. Bo w zasadzie poza samym growym contentem i tego, co działo się wokół D B D, nie działo się w zasadzie nic więcej, więc zaczniemy sobie od samych D L C, bo tych jak zawsze było dosyć sporo. Możemy zacząć od zapowiedzi drugiego chapteru Stranger Thingsów. No wiedzieliśmy, że to D L C się wydarzy, więc w takich, o, że tak powiem, wesołych nastrojach zakończyliśmy rok poprzedni, a w zasadzie no, o samym tym D L C nie będę się rozwodził, no bo ono wyszło już w tym roku, ale no generalnie sama, samo D L C, czy sama zapowiedź, czy samo oczekiwanie, no to wszystko raczej jest na plus. No i tutaj w zasadzie możemy przejść do najważniejszego D L C, które wyszło w tym roku, no w zasadzie w zeszłym roku, jeżeli chodzi o ogólnie takie budowanie narracji, czy tego po prostu jak bardzo gracze i społeczność na to D L C czekała. Mianowicie F NAF. Dostaliśmy killera, dostaliśmy mapę i teoretycznie nie jest to aż tyle, aż, aż tak dużo tego kontentu, ale przede wszystkim był to content, na który wiele graczy naprawdę czekało i to bardzo, bardzo długo. Zresztą sam materiał o konceptach D L C do D B D, w którym właśnie wspominałem o F NAFie, no ten materiał jest z dwudziestego drugiego albo dwudziestego trzeciego roku, więc no, to tylko pokazuje, że społeczność długo czekała na to D L C, które było chyba najjaśniejszym punktem po prostu na roadmapie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, które też przede wszystkim było zapowiedziane o wiele, o wiele szybciej, żeby powiedzmy podbudować troszkę narrację i żeby to po prostu to nastawienie w D B D, żebyśmy mieli po prostu na co czekać. No i dalej chyba aż tak wesoło niestety nie było. Ghoul, który wyszedł bardzo mocnym killerem i cały czas w zasadzie no ciężko się na niego gra. I można byłoby powiedzieć, że są to kwestie stricte balansowe, jeżeli chodzi o Ghoula i mimo wszystko jest on jednym z lepszych D L C ogólnie, jako wyszło, jeżeli chodzi o moc killera i tego, jak on faktycznie działa, ale no mimo wszystko no nie jest on aż tak dobrym D L C jak F NAF. Może to po prostu sama marka robi, przynajmniej w moim mniemaniu, ale mimo wszystko Ghoul jeszcze wyszedł jak najbardziej na plus i tutaj niestety kończą się chyba dobre rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o same D L C. No bo dostaliśmy Krasuę, która wyglądała w sumie spoko, na sam początek też była nawet całkiem, całkiem fajna. Teraz no finalnie jest to killer, którym prawie nikt nie gra i myślę, że to pokazuje po prostu, e, jak ten killer się zaklimatyzował po kilku miesiącach bycia na live serwerach. No raczej się go nie spotyka niż się spotyka.
No i D L C związane z surwami Orele całkowicie skipnę, no bo była dodana w sumie bez większej historii. Chapter związany z The Walking Dead, czyli mamy Michonne oraz mamy przede wszystkim Ricka, legendarne skiny do nich i tak dalej. Pod względem marketingowym i tego, jakie postacie finalnie wylądowały w D B D, jak najbardziej spoko. Perki dużo nie zmieniłem, w zasadzie, a w zasadzie czyje perki dużo zmieniłem w D B D ostatnio, no może Vecna, ale mówię, Vecnę sobie zostawimy. E, no i generalnie D L C związane z D B D, nie z D B D, tylko z The Walking Dead, no pokazuje, że no w pewnym momencie to już przestało się po prostu kleić, bo dostaliśmy surwów, dostaliśmy e, jeden render na mapie, czyli po prostu ten render z szpitalem, który de facto pełni troszkę rolę maina na jednej z podmap i żeby było śmieszniej, on się respi tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy postacie związane z The Walking Dead, bo na innych mapach tego nie spotkałem, pomimo tego, że teoretycznie miało się to respić również na innych mapach, ale no były to tylko i wyłącznie jakieś tam wstawki, które niestety za dużo nie zmieniły, a w zasadzie no nie dostaliśmy nic więcej. I to niestety też pokazuje, że niestety priorytety Behavioru na ten rok były całkowicie inne, ale o tym sobie przejdziemy za chwilę. Zmiany, reworki i ogólnie to, co działo się w zasadzie wokół e, D B D, więc powiedzmy z dziennikarskiego obowiązku zmiany dostał Freddy, zmiany zostały, dostała Czaszkarka. Są to zmiany, których finalnie potrzebowali, ale czy oni zmieni, czy to zmieniło jakąś wielką sytuację? Wydaje mi się, że finalnie nie. No i jeżeli chodzi o reworki, zmiany balansowe i zmiany quality of life, które były hucznie zapowie-, zapowiadane, a finalnie skończyło się tak jak z, z systemem Mori, który miał wejść w dwudziestym drugim roku, jeżeli chodzi o zmiany, antysluga i tak dalej. E, no i niestety wygląda to w następujący sposób, że nie dostaliśmy prawie że nic. Ponieważ jedyne zmiany, jakie dostaliśmy z, z tych takich istotniejszych, e, jeżeli właśnie chodzi o sluga, kampę czy tunnel, e, poziom ładowania ściągnięcia po prostu jest pokazany w interfejsie, więc jest to jakaś zmiana, więc przynajmniej wiemy, czy mamy do tego surwa lecieć ściągać, czy nie, ale no, zmian było o wiele, o wiele więcej. Czy chociażby też to, że z automatu sami się podnosimy i tak dalej, no ale to nie są te zmiany, które były finalnie zapowiedziane. Więc finalnie część kontentu była przekładana, tak jak chociażby właśnie ostatnie D L C, po to, żeby skupić się na quality of life. I wtedy, kiedy już zaczęli się skupiać na quality of life, no te zmiany po prostu nie weszły. Także fajnie, warto było po prostu wszystko przekładać, żeby finalnie nie zmienić za dużo. I tak na marginesie to są, to są zmiany, na które najbardziej czekam w tym roku i mam nadzieję, że dostaniemy coś niebawem. Tak jak dostaliśmy jeszcze w zasadzie miesiąc temu promocję na D L C związane z Halloween. Dlaczego o tym wspominam? No bo Michael Myers po prostu wziął i wyszedł z D B D, tak jak wcześniej wyszedł po prostu Pinhead, więc dwa, dwa duże D L C no po prostu opuściły D B D.
Pinhead najłatwiejszego startu nie miał, związanego z całą aferą N F T i tak dalej, więc tutaj nie będę też się wielce nad tym rozwodził. A Myers, tak jak wam mówiłem w materiale tym poświęconym, no szkoda, że ten Michael odchodzi, bo było to pierwsze licencjonowane D L C w ogóle i troszkę też gra wtedy zyskała. Zresztą ten stary Haddonfield, tak jak wam pewnie mówiłem, no jest po prostu mapą legendarną. Ten nowy po, po zmianie, no już trochę mniej, ale no mimo wszystko ten pierwszy Haddon, Jezus Maria, jakie rzeczy można było tam robić. To coś po prostu pięknego tam. No i finalnie tych D L C nie mamy, oczywiście są zachowane tak jak wszystkie inne klasyczne D L C, które po prostu opuściły D B D. Czyli jeżeli je mamy, to mamy, jeżeli nie mamy, to możemy je kupić na zewnętrznych stronach, a w zasadzie cena jest astronomiczna, więc w sumie ich nie kupimy, no bo w sumie no, nie jesteśmy chyba na tyle szaleni, żeby dowa-, wydawać kilkaset złotych na jedną postać, czy tam w zasadzie na dwie postaci do jakiejś gry. I do tego wszystkiego możemy dodać jeszcze to, że, yy, D B D pobiło i tak rekord graczy, yy, bo w zeszłym roku latem padł pik graczy opiewający na sto dwadzieścia tysięcy osób. Teraz akurat ten aktualny, który widzicie, no też jest troszkę, yy, troszkę większy, no bo wleciał tryb dwa na osiem, więc tutaj obecnie mamy też prawie sto tysięcy osób, które w to D B D grają w momencie, kiedy ja ten materiał tworzę. Jest tego dużo, więc pomimo tego, że to ten zeszły rok nie był jakiś idealny, jeżeli właśnie chodzi o content D B D, tego jak to wszystko się gdzieś tam rozwijało, no to dużo osób i tak w tą grę gra. Dlaczego? Bo Behavior ma monopol na asymetryki. Tutaj też się nic nie zmienia. Zobaczymy, jak wyjdzie Halloween latem tego roku. Aczkolwiek wydaje mi się, że finalnie nie zmieni się za dużo pod tym kątem. Więc jakbym podsumował ten rok w wykonaniu Behavioru, dużo niewykorzystanego potencjału, dużo pootwieranych tematów, które finalnie i tak zostały zamknięte w taki sposób, że zostały w zasadzie nie zrobione nic w tych tematach. I oczywiście ja tutaj zawsze będę bił do Quality of Life z jedynych chyba plusów, jakie możemy dorzucić do tego, że mimo wszystko D L C chociaż częściowo dowiozło i cykl życia D B D kręci się cały czas. To by było na tyle. Wypiszcie, co sądzicie o, o zeszłym roku, o tym, jak się ten w sumie zapowiada i tak dalej. Co tam sobie sądzicie o tym wszystkim. Także to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego. Hej, hej.